BMW X6M 625 koni mechanicznych w ciekawym SUV-ie. I to tutaj cała strefa najszybszej litery na świecie. Zapraszam do wnętrza, przepiękne fotele regulowane elektrycznie, karbonowe listwy, a także wykończenie wnętrza, kierownica oznaczona najszybszą literą na świecie. Zapraszam na bok, tutaj też kryją się cuda oraz nagłośnienie Harman Kardon. Zwróćmy uwagę na tą piękną tapicerkę wykonaną z skóry naturalnej. Mamy również szklany dach panoramiczny, a także ciemną szybę w części tylnej. Oczywiście klapa otwierana elektrycznie, jakby mogło być inaczej. Zapraszamy na pokład. No i jak na sportowca przystało, mamy również hak wyciągany elektrycznie, więc nie trzeba się schylać, ani zginać, ani też niczego innego dodatkowo robić. Jeżeli jesteście ciekawi potężnych samochodów oraz wygodnych pojazdów na co dzień, to te auta są dostępne do prezentacji, a także do jazd testowych. Gdzie? Dokładnie tu, moi drodzy. Do zobaczenia.